Cześć wszystkim, dzisiaj Papa's Freezeria 2. W dniu poprzednim umówiliśmy się, że zbieramy na wszystkie czapki jednocześnie, czyli 1960 dolców zbieramy i wtedy kupujemy. Nie? Taka była umowa. To taką umowę podpisałem. <laughs> Powiedzmy, można tak sobie to nazwać i się będziemy do tego dostosujemy się, tak. Dostosujemy się. Dzień 12. Pierwsza i nowa osoba to Iwaj. I w sumie oprócz niej to nic więcej się nie odblokowało. Zajmiemy przyspieszaczem, to się zrobi tak, jakbyś odpalał, nie wiem, się te samochód. Nie chciałby ci odpalić. Więc tak, Alberto. No nareszcie. I będzie następny medalik. Wszyscy truskawkę zamawiają. Trzecia osoba zamówiła truskawkę. No i średni pojemnik. No małego jeszcze nie mamy, tak. Jakby nam podpowiada tutaj obrazek. No dobrze, Iwaj. Perfekt. Tutaj mi się już przemiksowało to, więc czy poświęcić te punkty za miksowanie? Następny medalik.
Albo polecam punkty za miksowanie, albo za czekanie. Jest Tony. Wyszło ładnie, tylko niestety perfekta nie będzie, bo miksowanie poszło kiepsko. No trochę mocno kiepsko. Tutaj też coś nie wyszło. W zasadzie jak wydaję to zamówienie, to nie mam nic gotowego na później. To to wydamy, to będzie perfekt może z tym medalem. No, piąty brązowy, tak. I teraz trzeba zrobić ciasteczka i wanilię. Tutaj też jest medalik. Będziemy zaraz przyspieszać. Woli. Jest i Queen. Połowa zamówień wydana. No prawie połowa. Niech będzie, robimy Queen. Ok, ale musi być poprawnie. A potem zrobimy szóste. Czyli Walliego. No właśnie, tak. Dzwoneczki. Pamiętajcie o tym, żeby je ustawiać. Tu nie będzie tego, bo już tutaj poszło. A, miksowanie też poszło. No, trochę się miksowało dłużej niż trzeba. Boróweczki i wanilia.
No i teraz 7, 6. Czyli znowu dzień, gdzie nie ma 100% nigdzie. Jeszcze Wally. Tutaj perfekta nie ma, bo tam orzeszek spadł czekoladowy. No. I tak już nie ma nigdzie perfekta. Czyli z tego dnia nie wyszliśmy bez żadnego perfekta. Nie, były perfekty. Były perfekty tylko na początku dnia. Na koniec już nie. Ok, dużo punktów zdobyliśmy, bo były medaliki. 7 osób obsłużyliśmy i wyszło 97% za cały dzień. 1200, ok. Takie 1300, można powiedzieć. Rang 9, więc rang 10 tam parę punktów, nie? No. 612. Ok, mamy dolce, 1960 zbieramy, nie? Więc cześć!